Po drugiej stronie lustra znajduje się apartament w starej suszarni tytoniu i po tej starej suszarni tytoniu to nam ewidentnie pozostał tylko sufit, a dokładnie belki sufitowe, które są popękane i widać, że są stare. Bo drewno, które mamy na ścianach, to jest tylko tapeta. Fantastyczne złudzenie, bardzo mi się to podoba. I tutaj, proszę bardzo, mamy ukrytą szafę. To są chwosty, czyli kiedyś kutasy, zanim to słowo stało się brzydkie, to właśnie tak się mówiło na tego typu frędzle. Ciągniemy za taki frędzel i mamy szafę. Dobry patent na ukrycie wszelkiej zabudowy. Tutaj jest część salonowa, która jest wypełniona przez fantastyczny stolik, moi drodzy. Drewno, które zostało ze sobą posklejane, połączone, a na tym szyba, dzięki czemu to jest wszystko funkcjonalne. Często mnie pytacie w salonie, jak tworzyć te kąciki? Kanapa na środku. Wiem, że się tego boicie, ale co nam to daje? Zwróćcie uwagę, przestrzeń podzielona. Mamy tutaj część salonową, część telewizyjną, a tutaj robię krok i już jestem w sypialni. Z olbrzymim, pięknym łóżkiem. I zwróćcie uwagę na totalny eklektyzm. Połączenie stylów. Z jednej strony mamy naturę, dywan, z trawy morskiej, a z drugiej zagłówek, który jest totalnie elegancki. Mamy nity. Nity, które odbijają światło. I zagłówek nam wchodzi znowu na ścianę, gdzie są dechy, czyli natura, i gdzie mamy wiosła, czyli coś zupełnie nieeleganckiego. No i znowu sznur. Też materiał nieluksusowy, a jak pięknie może wyglądać. Czy taką lampę możecie zrobić sami? Oczywiście, że tak. Kupujecie metalowy żerandol, sznurek i owijacie. I macie tego typu elegancki element. Pasuje do wielu stylów, ale na przykład do marynistycznego. Natomiast nie zapominajmy, że przyjechaliśmy tutaj nie tylko podziwiać widoki wewnątrz, ale też te na zewnątrz. Olbrzymie panoramiczne okno i taras, który przynależy wyłącznie do tego apartamentu. Prostota, nie? Proste meble, stolik zrobiony z pieńka, leżaki. Bo tutaj chodzi tak naprawdę o widok. Mimo tego, że mamy wczesną wiosnę i natura dopiero budzi się do życia, on jest naprawdę zachwycający. Zobaczcie.